Dzień dobry, moje panie. Słuchajcie, dziewczyny, dawno mnie nie było, ale już wpadam. Dzisiaj jest gorąco. Upał okropny, ale to dobrze, bo słońce jest potrzebne. Rozgrzewa umysł, serce, ciało, duszę, odżywia wszystkie komórki, witamina D, witamina K na krzepnięcie krwi, witamina A na dobry naskórek, na bystrość umysłu, paznokcie, włosy i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, dziewczyny, ja mam nadzieję, że wy jesteście dobrze zorganizowane przed weekendem, że wszystkie plany już macie podopinane, bo zawsze można zmienić plan, nigdy nie cel, bo droga do celu zawsze jest taka sama, to jest moje jedno stałe ulubione powiedzonko. I pamiętaj, że jesteś silna, mądra, inteligentna i działaj zawsze w zgodzie ze swoim sercem. Rób to, co tobie dyktuje intuicja, bo to jest twój drogowskaz duszy. On wie, co jest dla ciebie dobre, a co jest do dupy, coś dobre zostaje, co złe, weg, won, rausz i tak dalej, i tak dalej. Moje panie, słuchajcie, ja wam życzę uroczego popołudnia. Bądźcie dzielne dziewczyny, trzymajcie się mocno swoich kapitańskich planów, sterów żagle, dmuchamy i lecimy z powerem. Pa, kochanie! <laughs> Pa, pa!